Dzień dobry, witamy w kolejnym filmie na naszym kanale i dzisiaj robimy zdrowe naleśniki. Dlaczego zdrowe? Dlatego, że po pierwsze smażymy je na oleju kokosowym w Lidlu, taki bio dostałam, tłoczony na zimno, oraz z mieszanki mąk na naleśniki proteinowe od Foods by Ann. I tutaj słuchajcie, jest mąka ryżowa, mąka z tapioki, białko grochowe, mąka z cieciorki, mąka kokosowa.
Mama, Mama!
Słucham, i aromat waniliowy. Dobrze, zobaczymy, czy nam to wyjdzie, co? Bo to jest wielki fan naleśników, nie?
Tak, a i dasz mi na chwilę.
No, widać cię. A.
Dzisiaj jest rano gotujemy pyszne naleśniczki, tata jeszcze śpi, ale myślę, że się obudzi.
Jak zrobimy na śniadanko? Bo mamy weekend, nie?
Chyba.
Dzisiaj nie musimy iść do przedszkola i do pracy, tak?
Tak.
Lubisz takie dni?
Tak, bo można zagrać jakąś grę albo. Ale mówiłem tacie, że dzisiaj zagram, znaczy ja dzisiaj może kiedyś zagram w skakanie.
Super. Do tych naleśniczków obieram jabłka i zrobimy je z cynamonem.
Ja chciałem.
Ty chcesz obrać?
Tak.
Dobrze, to zaraz obierzesz. I zrobimy je z cynamonem i z miodzikiem i będzie jako nadzienie do naleśników.
Kiedyś mama sobie kupiła takie ładne, a tutaj jest takie trochę żółte, trochę niebieskie.
A co to są?
Co ja mówię?
No dobrze mówisz, pierścionki.
Tak, pierścionki.
Super, no.
O!
Ło, podnoś!
Spadło!
Podnoś!
<laughs> Gąbka.
<laughs> To ty popisałeś?
Tak, mama mnie nauczyła.
Mama cię nauczyła?
Ale jeszcze wam pokażę coś z tymi pierścionkami.
On swoje imię tu się uczył pisać. Nie, Konstanty?
Jeszcze można taki zamek zrobić z tego.
Musimy to pranie poskładać, bo paskudnie wygląda.
Z pierścionków. I popatrzcie.
Co? A twoja praca, pokazujesz, tak?
Stroik mój.
Twój stroik do przedszkola.
Jedziemy do Łodzi. Zrobiliśmy śniadanko, zjedliśmy, pooglądaliśmy stare vlogi, jak jeszcze Kostyś był malutki. Dwa pierwsze filmy, które pojawiły się na moim kanale, takie vlogowe, a nie tylko tam takie jakieś urywki z wakacji. Obejrzeliśmy sobie i to było 2 lata temu. Właśnie w święta pojawiły się te pierwsze moje filmy i tak gdzieś tam zaczął hulać sobie mój kanał. I to było takie fajne, bo Kostyś tam był jeszcze taki malutki, prawda?
Tak.
Tak, a teraz zebraliśmy się, naszykowaliśmy, obmierzyliśmy mieszkanie, obmierzyliśmy okna i jedziemy do Ikei. Bo tak jak Wam mówiłam w ostatnim vlogu, po prostu kilka rzeczy już mnie bardzo denerwuje w tym naszym mieszkaniu. I chciałabym, żebyśmy to zmienili.
Franek.
I mam nadzieję, że podejmiemy teraz jakieś decyzje, co w końcu robimy, jak zmieniamy i no i w niedalekim czasie po prostu zakupimy to, co mamy zakupić i się trochę w tym naszym mieszkaniu pozmienia.
Franek.
Więc bardzo się cieszę, że jedziemy. Mamy godzinę 12. Do Łodzi mamy godzinkę z hakiem do portu i IKEA, więc zabieram Was ze sobą. Strasznie dużo ludzi tutaj dzisiaj jest.
No i dobrze.
My przyjechaliśmy, Kostek się przespał po drodze. Niedobrze, lepiej jakby było mało ludzi, ale najpierw co robimy? Musimy najpierw zjeść, prawda? Bo jesteśmy głodni.
Sushi, sushi, sushi.
Nie, idziemy na razie do Ikei zjeść. Jednak skończyło się KFC, ale jest dzisiaj tak masa ludzi, że masakra jakaś. Teraz żałuję, że nie pojechaliśmy gdzieś w ogóle do restauracji i dopiero przyjechaliśmy do Ikei, bo dzisiaj tu jest masakra, masakra, masakra.
A ja właśnie nie, ja się bardzo cieszę, bo skończyliśmy w KFC.
Wiadomo, tylko dlatego, że Franek chciał. Ja mam na szczęście sushi swoje.
No nie, nie mieliście.
Tu masz mydełko. Dosięgniesz? Okej. Dobra, już. I suszymy teraz. Uwaga, 3, 2, 1.
Jestem w Empiku i też jest dużo ładnych, świątecznych już rzeczy, kubełków. Zobaczcie, jakie ładne ogrzewacze z tym misiem. Są super. Zobacz, co to? Co to jest?
Odkryj to popełnił zbrodnię. Ten film, co wczoraj oglądaliśmy, to jest coś takiego.
Podobne, no. Dobra, szukaj prezentu dla tego kolegi na urodziny.
No właśnie, ci pokazuję.
Co, tą grę?
No, jak tam...
W Empiku też znajdziecie taką skrzynkę pocztową za 35 zł. Świąteczną. Ale gdzieś widziałam ładniejsze i ona jest w ogóle taka papierowa. Tam jest kubek, list do Mikołaja, koperta i zestaw 10 stempelków. To takie, no, taki zestawik. To ekstra, jako taki mały prezent mikołajkowy. Komplecik do herbaty 25 zł. A jest jeszcze, są sztućce, taki z choineczką. Bo Franek jutro i spotyka się z kolegą, który miał urodziny i chce mu zrobić jakiś mały prezent urodzinowy. A ja bym sobie kilka płyt kupiła. Bardzo lubię teraz tą nową płytę właśnie Zaleskiego z głowy. I bardzo ładna też jest nowa płyta Natalii Schroeder. Co to jest? Jeszcze raz powiedz, bo ja się na tym nie znam.
PaySafeCard, jeżeli jest taka funkcja na byle jakiej stronie internetowej, można właśnie tym zapłacić, tak? Tylko trzeba właśnie podejść i kupić to w sklepie, no i masz paragon, tak?
I później masz ten paragon i co? A to takie może być ładne jako karta podarunkowa, czy nie?
No nie! Zawsze jest w paragonie.
Zapytamy pani. A, no to tak trochę kicha, co?
Zawsze.
Ale są super kuchnie teraz w Ikei, zobaczcie. Ładna taka szara, ona kosztuje 279 zł. Pokaż, Kostuś, pokręć jeszcze raz tymi pokrętełkami tutaj.
Cześć.
Nie, nie tymi.
Wiem, że tutaj nie macie.
No to jest mikrofala. Ale tutaj zobacz, no. I wyłączyłeś. A teraz włącz gaz. Super. Fajna.
Kostkowi się podoba. Możemy się wprowadzać. Właśnie sobie chciałam ostatnio kupić takie liszki. Podobne kupiłam w Pepco. Ostatnio Wam pokazywałam też nie tak dawno na vlogu.
Mi też dasz czy nie?
I 4 takie kosztują 59.
Mama. Mama.
Co tam?
Ta, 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 ta.
Widzę, że u Ciebie, Kostek, już święta pełną parą. Choinka, prezenty. Hmm? Jak tutaj jestem, to miałabym ochotę od nowa wyremontować całe mieszkanie i zrobić wszystko totalnie od nowa. Chociaż my i tak kuchni mamy z Ikei. Mogłabym zawsze fronty wymienić. Jest to jakiś pomysł. Mamy w domu taki organizator do szuflady drewniany, a zauważyłam, że teraz są też takie filcowe i tak sobie myślę, że do tej drugiej kupiłabym właśnie taki filcowy i on tutaj fajnie można go regulować, więc jak są jakieś długie łyżki, to można sobie zmieniać i dopasowywać do przechowywanych przedmiotów. To jest fajne. Albo jeszcze takie, też nie wiem, jakieś takie dłuższe przedmioty. Ten kosztuje 29, a ten 19 chyba. I oczywiście jeszcze są różne, różniaste plastikowe. I teraz się zastanawiam, którą wziąć.
Most dużo klocków nowych, zakręty. Tu jest taki jeszcze klotek, którego nie miałeś wcześniej, taki o.
Nowe klocki, zobacz, będziesz robić znowu te.
I będą się rozjeżdżać. Taką literkę V.
Będziesz znowu się bawił torem i pociągiem.
I to są, będą się rozjeżdżać wtedy te pociągi.
A to będzie pasować do tego naszego? A jak szukacie ładnych i dużych wycieraczek, to zimowych, to super są właśnie w Ikei. 69 zł. A tobie granat nie będzie pasował, bo masz szary dodatek. A fajnie by też było jakoś rozjaśnić.
No a nie ma ciemnego.
A chodź jeszcze tutaj. Kostek by się ucieszył, ale on już ma taką drogę, tylko w innym kolorze.
Do kogo?
Ale ta droga też jest bardzo ładna z Ikei, więc jakbyście chcieli kupić, już jestem zmęczona. Wybierałam zasłony nie wiem ile czasu i w końcu wzięłam takie jasnosiwe. Nie wiem, czy nam w ogóle będą pasować, ale jak nie, to wymienię. I tyle.
No, dobra, to co? To jakie bierzemy tobie?
No jakieś ciemne. Może być ten granat.
Mi się ten mi się podoba, szkoda, że...
Nie, ciemny.
Ale na ciemnym będzie znowu bardzo szybko widać brud. Będziesz odkurzał codziennie?
A na białym jeszcze bardziej.
Nie wiem, powiem ci, Franek, nie widzę tu nic, co by ci pasowało na ten moment.
A ja teraz pokażę, co ja chcę.
Ale możemy w tym, możemy, wiesz gdzie zobaczyć? Chyba że chcesz taki zielony, ej.
Nie pasuje do niczego.
Rozjaśni ci trochę wnętrze.
Nie. Ja chcę takie kółeczko. O. O, takie coś, nie?
Biorę łyżkę do pracy i jedną do domu, bo mamy tylko taką długą, wezmę też krótką. Łyżki do butów kosztują 3 złote. A dziewczyny narzekały, że ciężko im ubierać buty niektórym, więc będą.
Będą.
Przepiękna lampa i sobie taką dla ciebie, a dla mnie ładna.
Brzydka.
Weź się przesuń. I taką bym chciała właśnie nad stolik do salonu. Przepięknie. Myślałam, że nic nie kupimy, a tu się jednak okazuje, że trochę rzeczy wybraliśmy. I nie wiem, czy się zabierzemy w tym naszym samochodzie. Jak myślisz? Zabierzemy się?
Chyba nie.
I ja, to właśnie. I ja chcę te krzesła 3 jeszcze kupić. I kupię ja. Tak zrobimy.
Nie.
No powiem wam, że trochę nas poniosło. A właściwie to mnie, bo reszta załogi nie jest tak zadowolona. Robiliśmy zakupy. Jestem zniesmaczona ilością rzeczy, które kupiliśmy. Nie tak sobie to planowałam. Znaczy planowałam, ale nie sądziłam, że rachunek będzie tak straszny po prostu. Co? No uwaga, Kostek, uwaga! Czekam, aż Dominik tutaj podjedzie, żebyśmy to wszystko teraz spakowali do samochodu. No. Cały dzień. Wróciliśmy z Łodzi zmęczeni. Wszystko zostało w samochodzie oprócz świnki i Kostka, bo kupił sobie pluszaka. Zrobiłam na szybko krewetki, jemy kolację i oglądamy z chłopakami. Co oglądamy?
Pan
Pana Kleksa. Lubisz tą bajkę? Jedz. Już.